Siema kochane robaczki, witam oczywiście jak zawsze na kanale Beata Andrzejczuk na YouTube. Dziś rozdział 28, Tajemnica Jacoba 2. Gdy szli na przystanek autobusowy, Natalia spostrzegła Chiarę, jak zwykle pchającą wózek. Obok szła Lea. Na widok Natki i Emilii zaczęła machać ręką. Natalia czym prędzej przeszła na drugą stronę ulicy. Przywitała się z Chiarą, Lea mocno się do niej przytuliła. Chwilę później przylgnęła do Emilii. Podniosła wzrok i ze zdziwieniem przyglądała się Maksymowi. Młody Górski przedstawił się, podając rękę najpierw Chiarze, a potem dziewczynce. Mam na imię Maksym. Lea, uśmiechnęła się do niego. Musiała zrozumieć, że wypowiedział swoje imię. Natalia poczochrała małą po włosach, pożegnali się i ruszyli w swoją stronę. O dłuższej rozmowie nie było mowy. Nikt z nich nie znał włoskiego, a Chiara ani Lea angielskiego. Kto to był? Spytał Maksym. Lea, odparła. Opowiadałam ci o niej. To ta dziewczynka, którą zabraliście nad morze i która bawiła się z wami w Łucji ogrodzie? Domyślił się? Tak, to ona. Jest urocza, prawda? Twarz Natalii rozpromieniała. Lovely, potwierdziła Emily. Maksym uśmiechnął się. No, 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 powiedział, widzę, że ta mała was oczarowała. Uwielbiam ją, uwielbiam ją, dodała Natalia z błyskiem w oczach. Będziemy więc musieli chyba pewne decyzje przyspieszyć. Najpierw magisterka, roześmiała się. Ale przyznaję, że gdy widzę Leę, to mocniej bije mi serce, dodała i przytuliła się do męża. Autobus nadjechał szybko. Gdy dotarli w pobliże stacji metra, Maksym był dziwnie podekscytowany. Co się dzieje? Zapytała Natalia. Interesuje mnie to metro, odparł. Metro cię interesuje? Zdziwiła się Natka. A mało to się metrem najeździłeś w Nowym Jorku?
Sama wiesz, jak wygląda metro w Nowym Jorku. Jest już stare i zaniedbane. Większość stacji wymaga kapitalnego remontu. Westchnął rozżalony. I pomyśleć, że było ono kiedyś dumą metropolii. To prawda, odezwała się Emily. Nawet biegająca szczura można zobaczyć. Szczury? Zawołała Natalia. Na szczęście nie widziałam. Ja widziałam. Emily roześmiała się. A co jest takiego w turyńskim metrze? Przecież to tylko jedna linia. Wszyscy jeżdżą samochodami. Chodźcie. Maksym wskazał zejście do stacji metra. Gdy znaleźli się na dole, ujrzeli zabudowaną przezroczystą przestrzeń, a za nią tory. Nie ma opcji, by dziecko wyrwało się matce i wpadło pod pociąg. To prawda, przyznała Natalia. Tak się tylko jak się wsiada do tego metra, skoro wszystko jest zabudowane, zdziwiła się. Zaraz zobaczycie. To jest metro w pełni zautomatyzowane. Nie ma maszynisty. Samo jeździ, powiedział, a zabudowa ma drzwi. Jak to samo jeździ? Zdziwiła się Emily. Po prostu samo. Jakby na potwierdzenie jego słów pociąg nadjechał, zatrzymał się i drzwi w przezroczystej zabudowanej przestrzeni otworzyły się idealnie równo z drzwiami metra. Niesamowite, szepnęła Natalia. Tak precyzyjnie potrafi działać automatyka, podsumował Maksym. Przejechali kilka stacji i wysiedli na niemalże identycznym przystanku. Znów wszystko było idealnie zsynchronizowane. Zwiedzali nieznane jeszcze okolice, wchodzili do bram, do małych galeryjek, do muzeów. Patrzcie na samochoda! Wykrzyknęła nagle Emily. W jednej z bram dostrzegli czerwony kabriolet z nasuniętym czarnym dachem, dwuosobowy. Wewnątrz niecodzienny kierowca i pasażer. Ktoś w stylu Drakuli. Kierowca był łysy, pasażer także nie grzeszył nadmiarem włosów. Miał tylko meszek z tyłu głowy. Postaci ubrane były w czarne peleryny. Poruszały głowami, oczami i ustami. Robiło to piorunujące wrażenie, jak w filmie grozy.
Podziwiali też ozdobne elewacje kamienic. Wstąpili na Maroko Coffee, przygotowane na wzór oryginalnej piemonckiej kawy. Ścianki i dno wysokiego kubka pokryte były nutellą, która rozpuszczała się pod wpływem gorącego cappuccino. Wrócili do domu na umówioną godzinę. Jacob, zwróciła się do niego Natalia, zadziwiasz mnie. Prawie wszystko sam przygotowałeś, bez naszej pomocy. Stół był pięknie nakryty bordowym obrusem, a na nim ustawione talerze oraz kieliszki do wina i wody. Rozłożone sztućce. Na półmiskach leżały faszerowane makaronem, boczkiem i wędzonym serem grillowane pomidory, zapiekane bakłażany i owoce morza. Myślę, że wszystko jest gotowe. Chciałem jechać po Pamelę, ale uparła się, że przyjedzie swoim samochodem, by nie robić kłopotu. Spojrzał na wyświetlacz telefonu. Lada moment powinna tutaj być. Natalia przyglądała mu się ukradkiem. Wiedziała, że się denerwuje i że bardzo dużo go to wszystko kosztuje. Nie dziwiła się. Po tylu latach dowiedzieć się, że ma się siostrę, odnaleźć ją i poznać, i jeszcze żal do rodziców, że ukrywali to wszystko, ucząc go jednocześnie uczciwości i wpajając, jak być przyzwoitym człowiekiem. Natalia miała ambiwalentne uczucia. Z jednej strony uważała, że rodzice powinni powiedzieć synowi prawdę, a z drugiej trochę ich rozumiała. Dla nich to również była trauma. Stracili przecież dziecko. Ślad po nim zaginął. Z upływem czasu zwątpili zapewne, że kiedykolwiek jeszcze je zobaczą. Może bali się pytań Jacoba, jego reakcji, tego, co zrobi, gdy się dowie, a może uważali, że ich osądzi, stwierdzi, że to jest ich wina, bo nie dopilnowali, nie przewidzieli wszystkiego. Nie, to raczej niemożliwe. Jacob był zbyt inteligentny, by ich obarczać winą.
Natalia doszła do wniosku, że jednak powinni mu powiedzieć prawdę i to jak najwcześniej. W sumie dobrze się stało, że wszystko wyszło na jaw i Jacob odszukał siostrę. A oni odzyskają dzięki niemu córkę i po raz kolejny doszła do wniosku, że on nie może być aż tak złym człowiekiem. Z rozmyślenia wyrwał ją dźwięk domofonu. Jacobowi o mało co talerz nie wyleciał z ręki. Pobiegł do drzwi wyjściowych, a potem zbiegł po schodach, by otworzyć furtkę. Po chwili wrócił z piękną dziewczyną u boku. Natalia zaniemówiła. Pamela tak bardzo była podobna do Jacoba. Taki sam odcień włosów, tyle że długie. Równie zielone oczy i ciemna karnacja. I wysportowane ciało. To jest Pamela, przedstawił ją Jacob. Moja siostra, a to przyjaciele. Natalia, Emily i Maksym. Niedługo powinna też wrócić Łucja. Pamela odgarnęła z twarzy kosmyk włosów i podała im po kolei dłoń. Uśmiech też miała podobny do Jacoba. Cieszę się, że mój brat ma tylu przyjaciół, powiedziała. Słyszałam o was bardzo dużo. Popatrzyła na Natalię i Maksyma. Jesteście z Polski, tak? Zgadza się, z Wrocławia, odparł Maksym. Jacob mówił, że jesteście niezwykłym małżeństwem, że bardzo się kochacie. To prawda, bardzo się kochamy, ale wydaje mi się, że każde małżeństwo takie powinno być. Roześmiał się. Zapraszam do stołu. Ty jesteś z Nowego Jorku, spojrzała na Emily. Tak, potwierdziła. To razem będziemy lecieć do Stanów. Znów się uśmiechnęła. Raczej tak. Wieczór upłynął im w przyjemnej atmosferze. Dużo rozmawiali o Turynie, Nowym Jorku i Wrocławiu. Porównywali te miasta, próbowali znaleźć podobieństwa i różnice. Śmiali się. Natalia zauważyła, że Jacob bardzo troszczy się o Pamelę. Zabierał ze stołu brudne talerze stojące przed nią i podsuwał jej czyste. Dlaczego nie potrafił być taki dla Emily?
Gdy Pamela oświadczyła, że czas na nią, bo jutro musi wcześnie wstać do pracy, Jacob odprowadził ją do samochodu. Natka zaobserwowała, że przytulił ją i pocałował w policzek na pożegnanie. Wrócił do nich i spojrzał wyczekująco. I co? Spytał. Jest urocza. Maksym roześmiał się. I bardzo do ciebie podobna, odparła Natalia. Jest wonderful, Emily uśmiechnęła się. Naprawdę jest do mnie podobna? Spojrzał na Natalię. Ten sam odcień włosów, kolor oczu, karnacja. Identyczny uśmiech. Wyliczała to, o czym wcześniej pomyślała i co dostrzegła niemalże natychmiast, Gdy zobaczyła Pamelę i wysportowana sylwetka. Jest też inteligentna, dodał z błyskiem w oku. Czym się zajmuje? Zapytał Maksym. Pracuje w Centrum Badawczo-Rozwojowym, odparł z dumą, na kierowniczym stanowisku. Sektor biotechnologiczny. Współpracują nawet z włoskimi uczelniami. Skoro jest na kierowniczym stanowisku, to chyba nie będzie jej tak łatwo dostać urlopu, zainteresował się Maksym. Szef jest jej przyjacielem. Powiedziała mu o wszystkim. Dostanie urlop, tylko jakiś projekt musi doprowadzić do końca. To kwestia kilku dni. Mama codziennie wydzwania i wypytuje. Nie może się doczekać. Każda rozmowa kończy się płaczem, powiedział. To chyba z łzy wzruszenia, doprecyzowała Natalia. Tak, odparł. Mama nie wyrabia emocjonalnie. Chciałaby Pamelę zobaczyć już, natychmiast. Nie może sobie znaleźć miejsca. Mówi, że każda godzina wydaje jej się wiecznością. Wciąż wypytuje o nią. W ogóle mnie to nie dziwi, odezwał się Maksym. Zobaczy córkę, którą utraciła wiele lat temu. Powiedziała, że nigdy nie straciła wiary w to, że kiedyś się odnajdzie. Odnalazła się wyłącznie dzięki tobie, rzekła Natalia i pomyślała, że rzadko kiedy z Jacobem rozmawia się od tak, zwyczajnie, jak teraz właśnie. Postanowiła to wykorzystać. Jacob, a co z twoim znajomym, z tym, z którym miał wypadek? Z Enzo Mori? Nadal jest w ciężkim stanie, ale stabilnym. Lekarze mówią, że wyjdzie z tego. Co się właściwie stało? Policja wpadła na trop nielegalnych wyścigów samochodowych.
Wzruszył ramionami. Enzo zaczął uciekać. Nie przewidział, że dwa radiowozy zajadą mu drogę z drugiej strony. Doszło do zderzenia. I tak dobrze, że nikt nie zginął, stwierdziła Natalia. Nie boisz się? Czego? Zapytał, wpatrując się uważnie w jej twarz. Przecież on będzie musiał złożyć zeznania. Oskarżą go o narażenie życia funkcjonariuszy, no i o udział w nielegalnych wyścigach samochodowych. Nie boisz się, że przy składaniu zeznań poda nazwiska osób, które w nich uczestniczyły? Nie boję się, odparł zdecydowanie. Nie poda żadnych nazwisk. Bierzemy pod uwagę, że w którymś momencie policja trafi na nasz trop, ale trzymamy się razem i chronimy się wzajemnie, dodał. Jesteś tego pewien? Tak. Często macie do czynienia z policją? Zainteresował się Maksym. Czasami. Na ogół jest tak, że gliniarze próbują nas złapać, goniąc nas, ale nie mają żadnych szans. Uśmiechnął się ironicznie. Nie tymi samochodami, którymi jeżdżą. Ci wzięli się na sposób i postanowili zajechać Enzo drogę. Na prostej, by go nie dorwali, ale ścigaliśmy się na trasie z rondem. Z kontrolowanym poślizgiem jest ciekawiej, dodał. Emily przysłuchiwała się słowom Jacoba przerażona. Nawet gdy opowiadał, ekscytowało go to. Tylko że przez to rondo i poślizgi kontrolowane twój znajomy i dwóch policjantów o mało co nie straciło życia, stwierdził rzeczowo Maksym. Emily była mu wdzięczna za te słowa. Twarz Jacoba nie była już tak ożywiona. Entuzjazm zgasł. A Pamela wie o wyścigach i o twojej przeszłości? Spytała Natalia. Tak, powiedziałem jej. I tak by to wszystko wypłynęło, odparł. Wolałem, żeby dowiedziała się ode mnie. Myślisz, że rodzice by jej powiedzieli? Myślę, że mama prędzej czy później by się zwyczajnie wygadała. Dużo ją to kosztowało, stwierdził. Nigdy nie śpi, gdy wracam do domu w nocy do domu. Często wychodzi z sypialni pod jakimś idiotycznym pretekstem, ale widzę ulgę na jej twarzy, że już jestem. Nie umie tego ukryć. Próbuje zachować się normalnie, lecz jej wyraz twarzy i oczu wszystko zdradzają. Dziwisz jej się? To twoja matka. Nie domyśla się? Na szczęście nie, odpowiedział. Myśli, że imprezuję. Długo będziesz ją jeszcze tak oszukiwał? Zaryzykowała pytanie. Natalia, gdybym wiedział, z przyjemnością udzieliłbym ci odpowiedzi. A Pamela, co na to wszystko? Zmartwiła się bardzo i podziękowała mi. Za co?
Za to, że nikogo nie udaję, nie odgrywam przed nią żadnych ról i że powiedziałem jej prawdę, odparł. No przecież takie rzeczy na ogół się ukrywa, dodał. Nie bałeś się jej powiedzieć? Brnęła dalej. Mam hazard we krwi. Postawiłem wszystko na jedną kartę. Znów wyczuła ironię w jego głosie. To moja siostra, odnaleziona po latach. Dla niej to także był szok. Wierzyłem jednak, że mnie nie skreśli. A gdyby stało się inaczej, nigdy się nie poddaję. Chcieliście gdzieś wyjść wieczorem. Chętnie się przejdę z wami. Zmienił nagle temat, choć w zasadzie już jest noc. A więc odpowiednia pora, by się pobawić. Maksym roześmiał się. Jedziemy tramwajem. Mam ochotę napić się jeszcze trochę wina. Natalia chciała jeszcze o coś, ja też, stwierdził Jacob. Natalia chciała jeszcze o coś zapytać, już prawie otworzyła usta. Jacob dostrzegł to. Nie, Natalia, powiedział pospiesznie. Na dzisiaj koniec poważnych rozmów. Uszanowała to. Rzadko kiedy można było z Jacobem zwyczajnie porozmawiać, ale gdy już do tego dochodziło, był szczery do bólu. Nie kręcił, nie wybielał się, nie tłumaczył. Mówił, jak jest. Ceniła to w nim. Zaskoczył ją bardzo, że tak szybko wyznał Pameli prawdę o swojej hazardowej przeszłości. Ona, gdy go poznała, musiała go ciągnąć za język. Irytował się wówczas bardzo. Długo z Maksymem czekali, aż cokolwiek im zdradzi. Zrobił to, ale wtedy, kiedy sam chciał. Zresztą, gdyby nie pewne okoliczności, być może nic by im nie powiedział. Dziś zdobył się po raz kolejny z nimi na szczerość. Nikt go nie oceniał. Nie krytykował, bo nie o to w przyjaźni chodzi. Najważniejsze dla nich było, żeby miał świadomość, że może na nich liczyć, że są, gdy będzie ich potrzebował. No, ale była też Emily. Rozmyślała o tym przez całą drogę, aż dotarli do miejsca, gdzie było mnóstwo kawiarnianych ogródków. Z każdej kawiarni, każdego klubu docierała inna muzyka. Usiedli przy stoliku, na którym płonęły świece i zamówili wino. Na wprost nich znajdował się duży podest wyłożony zielonym suknem. Ludzie tańczyli w rytm hiszpańskiej muzyki. Emily kołysała się, popijając wino.
Ciemnoskóry chłopak podszedł do niej i gestem zaprosił ją do tańca. Uśmiechnęła się i przyjęła zaproszenie. Poruszała się jak piórko na wietrze, kołysała biodrami, a jej ciemne włosy falowały w takt melodii. Chłopak świetnie ją prowadził. Zwracali uwagę pozostałych tancerzy, którzy usuwali się na bok, zostawiając im centralne miejsce. Jacob nie mógł uwierzyć własnym oczom, jak ona magicznie tańczy, jak nigdy dotąd. Zostali nagrodzeni gromkimi brawami. Ciemnoskóry chłopak nie pozwolił jej odejść. Po kilku przetańczonych utworach Emily usiadła na chwilę zmęczona i wypiła łyk wina. Nie zapytała Jacoba, czy z nią zatańczy. W ogóle ostatnio o nic go nie prosiła, a jeszcze nie tak dawno pragnęła tylko z nim spędzać czas. Przypomniał sobie, jak chciała, by choć trochę popływał z nią w basenie. Odmówił jej opryskliwie. Miał nadzieję, że teraz zaproponuje mu wspólny taniec. Nie zrobiła tego. Odpoczęła i sama wróciła do tańczących. Natychmiast zjawił się inny chłopak, który poprowadził ją w tańcu. Czy mogę prosić moją piękną żonę? Spytał Maksym. Oczywiście. Natalia uśmiechnęła się. Jacob, idziesz z nami? Zapytał Maksym. Kilka dziewczyn tańczy samotnie. Nie, idźcie, odparł. Posiedzę sobie i popatrzę. Jacob nie mógł oderwać wzroku od Emily. Miała niezwykłe powodzenie. Zauważył, że inni mężczyźni wodzą za nią oczami. Przyglądał się jej z zachwytem. Za kilka dni wrócą do Nowego Jorku i zakończą tę przyjaźń. On ją zakończy. Może więc dobrze, że Emily się teraz bawi, tańczy, będzie przynajmniej miała miłe wspomnienia. A biorąc pod uwagę to, jakie wzbudzała zainteresowanie u płci przeciwnej, na pewno, <laughs> no oczywiście u płci przeciwnej, na pewno kogoś pozna po powrocie i zapomni o nim. I będzie w końcu szczęśliwa. Dlaczego do tej pory nie zauważył, że Emily bardzo podoba się innym mężczyznom? Czy zbyt był skupiony na samym sobie? Byleby tylko nie poznała jakiegoś idioty, Byleby tylko nie poznała jakiegoś idioty. Jacob uświadomił sobie, że nie wybaczyłby sobie, gdyby ją ktoś skrzywdził. Będzie musiał mieć rękę na pulsie. Powinna związać się z kimś dobrym, kimś takim, kto będzie na nią zasługiwał. Wracał do domu Łucji, pogrążony we własnych myślach. Jacob, wszystko okej? Spytał Maksym. Tak, odparł. Jesteś bardzo milczący, stwierdził, aż to do ciebie niepodobne. Przynajmniej nie muszę wysłuchiwać jego złośliwości, wtrąciła Natalia. Uśmiechnął się. Zamyśliłem się. Możemy wiedzieć, o czym myślałeś? O Pameli. O tym, jak będzie, gdy mama ją zobaczy, skłamał. Na szczęście dali mu spokój. Rozmawiali we trójkę, śmieli się. Śmiali się. Emily też. No, coś mi się zaczyna język plątać. Gdy dotarli do domu Łucji, pożegnali się i rozeszli do swoich pokoi. Natalię i Maksyma powitał Cynamon kilkoma głośnymi miałknięciami. Cynamonku, jesteś obrażony? Natka pogłaskała go po głowie. Nie było nas długo, tak, ale już jesteśmy. Potarmosiła go po brzuszku. Myślisz, że on cię rozumie? Maksym roześmiał się. Oczywiście, udała obruszoną. Widzisz, że już się rozłożył i chce, żeby go głaskać? Jacob powiedziałby, że jak chcesz się dogadać z kotem, to mów po kociemu. Uśmiech nie schodził mu z twarzy. Powinnaś zacząć miauczeć. Zabronię ci rozmawiać z Jacobem, roześmiała się. Ma na ciebie zdecydowanie zły wpływ, a może ty jesteś zazdrosny o Cynamona? O tego rudego gościa? Jasne, że tak, od samego początku. Ile ja się musiałem natrudzić, ile wyrzeczeń ponieść, ile rzeczy poświęcić, byś mnie pokochała, a on usiadł na twojej komodzie, potem władował ci się do łóżka i już go pokochałaś. Poświęcenia, wyrzeczenia, Natka wybuchnęła śmiechem. Od kiedy ty się nad sobą użalasz? Dobrze wiesz, że w Juracie nieźle zawróciłeś mi w głowie. Wiem, odparł, o to mi właśnie chodziło. To był mój cel. Uśmiechnął się zawadiacko.
A z rudym gościem jakoś się będę musiał dogadać, skoro mam mieszkać z nim pod jednym dachem. Ale będę miał go na oku. Wzięli prysznic i położyli się do łóżka. Natalia przytuliła się do męża. Na swoich plecach czuła ciepłe, puszyste futerko. Przynajmniej tyle nauczyli Cynamona, że nie wpychał się już między nich. Tak skończył się rozdział 28. Niebawem zapraszam do wysłuchania rozdziału 29. No. <laughs> Mam nadzieję, że dziś spędziliście czas na dworze. Jeśli nie, może słoneczko jeszcze nie zaszło. Ja byłam na spacerze razem ze swoim mężem, pięknie było, wciąż pachnie wiosną i najbardziej się boję tego, że nagle coś się wydarzy i znów będzie plucha, zimno i w ogóle niefajnie. No ale cóż, cieszmy się dniem dzisiejszym. Siema, do następnego razu.